Stój, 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 ona już tam czeka. Widzisz ją? Marek, i co teraz?
Jesteście pewni?
Czego?
No nie wiem, może ją zostawić, olać?
No to ty, ja bym ją olał, nie?
Ale ona i tak chyba wie, gdzie mieszkasz. Prędzej czy później tam się zjawi.
Nie wiem, ja się boję, weźcie mi coś.
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek, witam was, drodzy państwo, na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Dniem dzisiejszym mam przesrane i wy też macie w pewien sposób przesrane, ponieważ filmy zmienią się o 180 stopni, moje życie odwróci się do góry nogami, a to dlatego, że moja kochana mama wraca z Norwegii. Była tam 3 lata prowadzić firmę, teraz znalazła osobę, która ją będzie tam zastępowała. Wraca do Polski na jakiś czas, nie wiadomo kiedy.
Marek, gdzie są energetyki?
Nagrywam, nie wiem gdzie są.
A co nagrywasz?
Nieważne.
Jak nieważne?
A chcesz wiedzieć?
No to mów, no.
Jakbym chciał, żebyś wiedział, to bym nagrywał z tobą chyba.
No dobra, to jak chcesz, idę.
Dobra, tutaj mamy użytkownika Lili Jakubek, który jako pierwszy skomentował jeden z poprzednich filmów, dlatego powieszę jego nick na ścianie prestiżu. A jeżeli wy chcecie znaleźć się na ścianie prestiżu, chociaż nie wiem, czy jeszcze ona za niedługo będzie istniała, bo moja mama jest naprawdę dziwną osobą. Może tak nie powinienem mówić o swojej mamie, ale jest naprawdę dziwna.
Ty nie ma w lodówce energetyków, gdzie są energetyki?
Dobra, weź, zostaw te energetyki.
Co ty w ogóle nagrywasz?
No moja mama wraca.
Jak wraca?
No wraca normalnie.
Co, że tu?
Tak, wraca. Nie wiem na ile, ale wróci tutaj.
Tu?
I ty nie będziesz mógł robić sobie jeszcze muzyki, bo jak ona usłyszy, co się dzieje tam na dole w studio, to nie wiem, czy jeszcze ci pozwoli.
Jaja sobie.
Będziesz nagrywał jazz albo reggae. Tak skończysz, a nie jakiś rap.
Ale jaja sobie robisz w tym momencie, czy...
No poważnie ci mówię. Myślisz, żebym żartował sobie z takich rzeczy?
No nie, no jaja sobie robisz. Dobra, weź Marek nie wkręcaj, bo kolejny prank jakiś głupi.
No muszę tutaj powiedzieć, że filmy się zmienią, bo przecież ona mi nie pozwoli takich rzeczy nagrywać. Będę nagrywał basen z kulkami, albo w ogóle nie będę nagrywał. Albo ona ten kanał zabierze, nie wiem no. Dostałem SMS-a, że wraca, zaraz muszę jeszcze do niej zadzwonić.
Ale jaja sobie robisz, czy na serio mówisz?
Wiesz, jaka ona jest, gadałeś z nią raz.
To jest prank kolejny?
Nie.
To nie jest prank?
Pokażę ci telefon, tylko muszę po niego iść. Mówiłem o subskrypcji już?
No pokaż, no to pokaż, bo ja ci nie wierzę.
Nie mówiłem.
Mówiłeś, no mówiłeś, żeby zasubskrybowali kanał.
Weź powiedz o subskrypcji, bo chyba nie powiedziałem.
No ale to pokaż mi ten telefon.
No już idę. Powiedz o subskrypcji.
Dobra, zasubskrybujcie tutaj kanał, najszybciej rozwijający kanał się w Polsce. Wspólnie pobijemy najszybciej wbity milion subskrypcji w Polsce. Ale i tak ci nie wierzę, Marek. Myślę, że to jest prank kolejny z twojej strony.
Czekaj, szukam tego telefonu.
No pokaż te SMS-y.
Zaczyna się od tego: dzień dobry Marek, jak samopoczucie u ciebie? Chciałem cię tylko poinformować, że wracam jutro do Polski. Mogę do niej zadzwonić.
No to dawaj, dzwoń.
Tylko nie wiem, czy możesz to nagrywać.
Dlaczego niby nie?
No to musiałbyś jej wysłać ten film.
Pff, proszę cię. Dobra, dzwoń.
Na twoją odpowiedzialność.
Na moją odpowiedzialność.
Jesteś pewny?
A za kogo ona się uważa? No bez przesady.
No nie wiem, ja bym tego nie robił. Bo jednak to jest jej prywatność i nie powinniśmy w ogóle mówić o niej.
Dobra, dawaj.
Ona tak uważa, że nie powinno się po prostu udostępniać rozmów.
No dobra, dzwoń.
Nie wiem, w każdym razie możesz mieć pozew za to.
Dzwoń.
Boję się, no.
No dzwoń!
No napisała, że będzie jutro, no to po co dzwonić?
No dzwoń!
Ale po co dzwonić, jak napisała?
No dzwoń, bo ci nie wierzę, no.
Ale no, przecież jest tutaj SMS.
Ale to może ci ktoś inny mógł wysłać. Dzwoń.
No przecież widzę, że to jest, no.
No dzwoń.
Niech ci będzie.
Oby nie odebrała, oby nie odebrała.
O, jest.
Nie chce mi się z nią gadać, serio.
Tak myślę, to jest fake.
Kurde no, nie chcę, żeby tutaj przyjeżdżał.
Tak, słucham?
Dzień dobry, mamo.
No witam, synu. Tak szybciutko.
Marek z tej strony. Tak, chciałbym ci zadać tylko jedno pytanie. Czy mógłbym?
No szybko, szybko.
Chciałbym się tylko upewnić, o której godzinie byś, mamo, jutro wracała do Polski i o której godzinie byłabyś na miejscu u nas.
Jedno pytanie miało być.
Dobrze, to... No to w takim razie, w której godzinie mógłbym się ciebie spodziewać na miejscu, w domu?
Przylatuję o 9, o 9:20 przyjeżdża po mnie szofer, na miejscu będę o 10. Coś jeszcze?
Dobra.
A dlaczego pani przyjeżdża?
To wszystko było chyba.
Przepraszam, ale co to za głos?
Ja przepraszam bardzo, to z telewizora najprawdopodobniej.
Czyżby to kamerzysta?
Przez przypadek mi się telewizor włączył. Dobrze.
Słyszy mnie?
No przepraszam, mamo, przez przypadek telewizor się włączył. Przepraszam.
Niech się nie odzywa.
Przepraszam, to naprawdę był telewizor. Dziękuję za odpowiedź na moje pytanie, już wszystko wiem. Nie mogę się doczekać jutra. Do zobaczenia, mamo.
Do zobaczenia.
Pozdrawiam. Wierzysz już?
Ta wariatka serio tu przyjeżdża?
Nie wariatka.
No jak nie wariatka? Ty słyszałeś, co ona gadała?
No dobra, może jest dziwna, ale nie jest wariatką. No to jest moja mama jednak. Słuchaj, musisz serio się ogarnąć. Nie możesz zachowywać się jak prostak, jak do tej pory.
Ale człowieku, ty widziałeś, co ona gadała?
A co ja poradzę? Dopiero ja mam przesrane. Ty to tam wiesz.
Miało być jedno pytanie, niech on się nie odzywa.
No tak, bo ona zawsze mnie łapała za słówka, bo chciała mnie po prostu nauczyć ładnie mówić. No i dalej się tego trzyma.
Ale co robimy, człowieku? Ja nie wiem, co robić teraz, no.
Wiesz co? Przede wszystkim muszę się inaczej ubrać, bo co ona powie, jak zobaczy typa w niebieskich skarpetkach, spodniach z Calvina i koszulce z Calvina.
Ty...
Te włosy jeszcze im przefarbowałeś.
Ja, Marek, musimy jakoś...
Wiesz, jak ja będę miał piekło przez te włosy? Muszę jej, jeszcze prezent muszę jej jakiś kupić.
Dobra, ale słyszysz? Słyszysz?
I czekaj, czekaj, czekaj. Pamiętasz tego służącego?
Służącego?
Tak, trzeba z powrotem go tutaj wziąć. Jeżeli wszystko ogarniemy, kupimy jej ładny prezent, ja będę dobrze wyglądał, będziemy się do niej zwracać w kulturalny sposób i będzie przede wszystkim ten służący, bo ona chciała, żeby była tutaj po prostu osoba do ogarniania. Dlatego musimy po tego typa z przyszłości czy coś tam jechać. W ogóle on się też musi inaczej zachowywać. Dobra, jedziemy i jeszcze kilka innych rzeczy pozałatwiać.
Przesrane, człowieku.
Przesrane w cholerę i chata musi być czysta do jutra.
Ty widzisz, jaki tu jest burdel? A jak to ma być czyste? Człowieku, nie sprzątaliśmy tu od miesięcy, odkąd wywaliłeś służącego. Jak ty chcesz to posprzątać? Ty widzisz, jaki tu jest burdel? Serio?
Za chwilę będę się tym martwił. Są rzeczy ważniejsze. Musimy jej coś zajebistego kupić.
Będzie przesrane, wiesz o tym.
Wiem. Dobra, chodź, nie ma czasu. Do ściany, do ściany.
Ale po co?
No, do ściany.
No ale ja mam krótkie spodenki.
No dawaj, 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 do ściany.
Ale po co?
No dawaj, no nie pytaj się. Chciałbym ci coś pokazać. W sumie widzom też bym chciał pokazać i mojej mamusi też jutro pokażę i na pewno będzie dumna. Chodźmy. Już widzisz? Czy jeszcze nie widzisz?
Co?
Widzisz już?
Co?
No widzisz czy nie?
No nie wiem, o co ci chodzi.
No widzisz czy nie? Pytanie.
Ty, to jest Jaguar?
Tak, to jest Jaguar.
Skąd go masz?
Naprawione. Wymieniona, piękna, oryginalna lampa. Nie ma żadnego śladu, nie był zniszczony. Samochód jak nówka sztuka. Prowadzisz?
A gdzie jedziemy?
Posłużącego. Znasz jego adres?
No znam.
Powinien znać. No to jedziemy po niego. Ja muszę go wziąć do chaty, żeby po prostu stał. Powiem mamie, na co pieniądze przynajmniej przewalam. Ale na widok Jaguara powiedz, że uśmiechnąłeś się. To mi trochę lepiej zrobiło na No bo Na warsztacie.
No ale tak czemu taki brudny? Czemu taki brudny? Dobra, w dobrym momencie go odzyskałeś, jakby nie patrzeć.
Na całe szczęście, bo jakby zobaczyła Audi, to po mnie. A w ogóle to ma piątkę trzeba wywalić, ale to później. Jak się jechało?
No zajebiście.
Myślisz, że dobrze?
No moim zdaniem dobrze się jechało.
Brakowało Jaguara, co? Taki piękny samochodzik. Uwielbiam go. W każdym razie, gdzie jesteśmy?
No tutaj, na tej patologicznej dzielnicy, bo przyjechaliśmy po niego.
Czy to wygląda na patologiczną dzielnicę? To jest jakaś wiocha.
Nie, no to jest patologiczna dzielnica.
Dobra, jak zwał, tak zwał, ale czemu on tu mieszka? Kim on jest?
No służącym.
Patologię przyprowadziłeś do domu?
No jak patologię?
No, skoro on był służącym przez...
No ale to, że mieszka na patologicznej dzielnicy, nie znaczy, że jest patologiem, no bez przesady.
A, czyli on jest wyrzutkiem na patologicznej dzielnicy, czyli jest jeszcze gorszy, bo nie potrafi się dopasować do środowiska, tak? No dobra, idźmy.
No nie wiem, jak tak, to tak zwał, tak zwał.
Tylko wyłącz silnik.
Marek, a co ty tutaj robisz?
Cześć, wracasz do nas, tak? A ja nie chcę z tobą rozmawiać, bo teraz będziesz milczał. Nie odzywaj się w ogóle do mnie, nie odzywaj się do mojej rodziny, a w szczególności nie odzywaj się do mnie, nie odzywaj się do mojej rodziny, a w szczególności do mojej mamy.
Ale najpierw wyrzuciłeś mnie z pracy, teraz mam wrócić?
Jak chcesz coś powiedzieć, to gadaj z kamerzystą. Masz milczeć, możesz już zacząć ćwiczyć milczenie, więc w ogóle się najlepiej nie odzywaj. Jeżeli rzeczywiście masz jakieś ważne pytanie, to do niego.
No i dobra, no. I porozmawiam przynajmniej z człowiekiem na poziomie.
Czyli co, jedziemy? Trzeba mu jakiś strój wziąć.
Dla niego strój?
No a co, tak będzie się prezentować? Jak on będzie się tak prezentować? Przecież twoja matka go wyśmieje.
Też o tym myślałem. Tak wyglądający człowiek nie nadaje się na służącego.
No zobacz, jakie on ma tanie buty w ogóle.
Wiocha, strasznie. Wrócą.
Musisz mu jakieś droższe buty kupić, wszystko musisz mu droższe kupić, no przecież tak jak go...
Nie kupię droższego, bo szkoda mi pieniędzy. Kupię tanie, ale wyglądające, tak?
No dobra.
To w takim razie idziemy. Jakbyś o coś się pytał, to z nim rozmawiaj, bo ja nie zamierzam.
A dlaczego?
No bo ja go chcę nauczyć milczenia, bo moja mama, jak usłyszy, że taki ktoś jak on się odzywa, to przecież ona się zdenerwuje na mnie i to ja będę miał przesrane, a nie on.
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu, ale jednak chyba z nim za dużo gadałeś.
To znaczy ja z nami nie...
Minimalnie. Jeżeli masz coś ważnego albo ma coś zrobić, to po prostu mu to powiedz, a nie, że gadasz z nim o jego życiu.
Ale ja odpowiedziałem tylko tak!
Serio. Całą drogę z nim gadałeś.
Odpowiedziałem tylko tak!
Całą drogę z nim gadałeś.
Jedno słowo do niego powiedziałem.
Ale bezsensownie, że powiedziałeś to tak. Po co? Nie rozmawiaj z nim. Minimalnie.
No ale jak jeszcze bardziej minimalnie?
Nie wiem, może chcesz, żeby ci umył plecy, to mu powiedz umyj i on ma wiedzieć już, co ma umyć. Dobra, chodźmy do tego sklepu. Prowadź do najgorszego sklepu, jaki jest.
Tu nie ma złych sklepów.
Tam, gdzie się ubierają bezdomni. Bardzo cię proszę.
Tu nie ma złych sklepów, to jest dobre centrum handlowe.
Prowadź.
Proszę bardzo.
Widzisz, jaki wieśnior z niego? Gdzie do kibla się przebrać. A przed chwilą jeszcze chciał tam się przebierać, czaisz? Na środku chciał się przebierać. Mówi, że ma wywalone w ludzi. To on w ogóle wstyd.
A przecież miałeś w ogóle z nim nie rozmawiać.
Ale on powiedział to. Ja się nie odezwałem do niego słowem. Ale człowiek totalnie nie ma wstydu. Poszedł do kibla się przebierać. Jak kobieta wygląda. Nie?
No nie wiem, normalnie jak służący. Co ty od niego chcesz?
Myślisz? Nie wiem, pognieciona koszula.
No bo taką mu dałeś.
Bo włoski ulizane. Dobra. Nie wiem, skąd ty tych ludzi bierzesz.
Ja? Przecież ty go zatrudniłeś.
Niech pokażę, jakby otwierał mojej mamie drzwi.
I co, wystarczająco dobrze?
Jest okej. A tobie też otworzy i poprowadzi samochód? Myślę, że tak.
Ale że on ma poprowadzić?
Tak, służący powinien poprowadzić samochód.
A to szofer powinien poprowadzić samochód.
A szofer co robi?
Nie wiem, trzeba po niego zadzwonić.
Szofera trzeba wylać w ogóle.
Dlaczego?
No bo się nie nadaje.
No ale jak to sobie wyobrażasz?
On nawet garnituru nie ubiera. Moja mama nie przepuści tego, sorry. Także albo szofer poprawisz się, albo to twój koniec.
Proszę. A ten co? Ja nie wiem.
No w końcu, no tym samochodem to wstyd jeździć! Tylko napluć na niego jeszcze.
Ale o co ci chodzi? Czy...
No tym nie da się jeździć. Jak moja mama to zobaczy, to nie wiem, co mi zrobi za taki samochód. Już dawno powinien być wyczyszczony. Żart jakiś, żart. Usypiony cały.
No ale dobra, to nie jest moja wina.
Wpiąć tylko tutaj i...
Ale człowieku...
Nie myj jeszcze, wyłącz to!
Człowieku, nie stresuj się, no to tylko twoja matka jest.
Wiesz, ile jeszcze zostało czasu? Mało.
Mało czasu?
Mało czasu. Ty nawet nie wiesz, jak ja będę miał bardzo przesrane. To musi być idealnie. Nie zdaję sobie z tego sprawy, może ty...
A on zdąży posprzątać to w ogóle?
Mam nadzieję. A jeszcze szofer jest potrzebny, żeby po nią pojechać. Szofer, musisz się ładnie ubrać.
No.
Rozumiesz to?
Ładnie?
Moja matka przyjeżdża. Moja matka, znasz ją?
Dobra. No nie, ale no zaraz się ubiorę, spokojnie.
Ale słuchaj, to nie jest taki lajtowy temat, bo jak jej podpadniesz, to ona cię zniszczy.
Jak mnie zniszczy? No co mi zrobi?
No zniszczy cię, nie będziesz miał życia. Masz ją zawozić gdzie sobie tylko zażyczy. Nie wiem, ile ona tutaj będzie. Będzie, to masz ją zawozić gdzie sobie zapragnie. I jeszcze trzeba będzie A5 wywieźć.
Gdzie wywieźć?
Później ci powiem gdzie, bo szukam jeszcze miejsca.
Jak z tobą przetrwałem, to i z twoją matką przed.
Szybko się przebieraj. Nie, nie, nie. Ze mną przetrwać to jest light.
Co ty gadasz? Dobra, idę.
A ja też muszę się ubrać. Ty też musisz się ubrać.
Ja? A po co ja? Ja jestem tylko kamerzystą.
No co, wyskoczysz do niej tak ubrany?
No, ja mam to gdzieś, Marek.
Było miło z tobą współpracować. Nie znasz mojej matki. No co, już możesz oddać kamerę.
No to...
Albo się ładnie ubierasz, albo oddajesz kamerę i żegnamy się na zawsze.
Co ty gadasz? No co ty, ja się nie ubieram. Mówię ci.
Jak chcesz.
Ja mam wysrane.
Ja muszę się ubrać. Dobra, ty worek ze mną jedziesz? Ty sprzątasz, okej? Ochroniarz, co ty robisz? Po co ty tu jesteś?
A co mam robić? No, idę do studia zaraz, nie?
Dobra, to nic nie rób. Ty podwieziesz mnie, tak?
Ta.
Trzeba na dwa auta jechać.
Ty, ale weź tą szofer swoją umowę.
Pojedziesz samochodem? Ej, dobra, weźcie się, uspokójcie, no nie ma czasu na takie rzeczy.
Biorę, biorę. A co z tym
W ogóle, czemu to jest takie zamieszanie w ogóle?
Po co ona w ogóle przyjeżdża?
Ale kto przyjeżdża?
No zaraz moja matka będzie, rozumiesz to?
Jak twoja matka?
Moja matka.
Ale co ona tu chce robić?
Lepiej się ładnie ubierz.
Czyż ładnie jestem ubrany?
Nie jesteś, ona cię wyśmieje.
Jak jego matka jest chora psychicznie.
Nie, nie jest świrnięta, tylko jest dziwna.
No jest chora psychicznie, wariatka.
Ale czemu?
No, ona jak z
Nie jest wariatką, tylko jest dziwna.
Ona jest pedantką, tak?
nią...
Wszystko musi być czysto?
Nie o to chodzi. Gadałem z nią 2 lata temu, jak ten, to mi groziła, że mnie wywiozą do lasu i że wiesz, że mnie...
No. Co ty gadasz?
No.
Nie no, nie przesadzaj, ale...
A czemu twoja mama jest taka straszna?
Dobra, nieważne.
To ja się chowam do studia, jak ona taka jest, bo co ja mam zrobić?
Nie no, jak ona tutaj będzie, to wyjdź stąd, nie? Okej.
Ja mam wyjść?
No.
Dlaczego?
No bo przypał będziesz miał, zobaczysz. Dobra, nie mam czasu, żeby z tobą gadać.
Masakra.
Jedzie ze mną, trzeba dwa auta wziąć.
No ale człowieku, ja nie chcę z nią mieć nic do czynienia.
Ale nie, musimy A5 wywieźć.
Jaka piątka? No dobra, mogę pomóc ci wywieźć na piątkę, ale ja nie
No dobra.
Ale to jest syf
chcę mieć z tą kobietą nic do czynienia.
No nie będzie...
jest, jak ona jest jakaś taka, to syf, trzeba posprzątać te ciuchy w ogóle, wszystko, no.
Dobra, idź, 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 idź.
Masakra, masakra. To ja stąd idę, ja stąd idę.
Sprzątasz? Sprzątasz. Jedziesz?
To co, jedziemy w końcu? Szybko trzeba ogarnąć, bo ona za niedługo przyjedzie.
No ale to co? Jak będzie piątka stała, to co się stanie?
No nie może być tego samochodu
No a widziałeś jej stan?
Ale dlaczego? No i co? No to tylko auto jest.
Dobra, nie gadaj głupot, bo nie ma czasu. Jedziemy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No ale dobra, no ale muszę posprzątać, to co mam sprzątać czy co mam robić?
Nie, niech on sprząta, tak? Sprzątasz?
No ale on nie da rady sam.
Da radę.
No dobra, no to...
Dobra, dawaj. Bierzesz kamerę? Bierz kamerę.
No biorę.
Dobra, musimy szybko lecieć.
A te buty na środku co leżą, no Jezu Chryste, kartony, no Marek, on nie da rady tego posprzątać.
Dobra.
No bez jaj. Dobra.
Nie widać.
Lecimy.
Kto czym jedzie?
Ale co ty z tą A5 chcesz zrobić?
Zobacz, jak to auto wygląda. Zobacz, jak to auto wygląda. Jak moja mama to zobaczy, to mnie z domu wyrzuci. Naprawdę.
Jak cię z domu, z własnego domu, przecież ten dom jest na ciebie.
Nie wiem, może coś przekręci w jakimś urzędzie i nagle ten dom będzie jej. Nie wiem, nie może być takiego samochodu. Zobacz, jak ty go rozwaliłeś. Taki zajebisty samochód był, teraz trzeba pozbyć się go po prostu. Jedziesz? Szybko, nie ma czasu.
Dobra, to ja Jaguarem pojadę, tak?
Nie, może ja go wezmę, to auto.
Nie, trzeba się tego pozbyć, bo muszę jej coś wkręcić, muszę jej wysłać zdjęcia, że nie wiem, że w rowie jest, czy coś takiego, bo ona akurat lubi. Ona też lubiła ten samochód. Dobra, to my Jaguarem.
No fajnie. To ja Jaguarem jadę, tak?
No dobra, no to jedziemy, tak?
Tak.
Ja mam tym jechać?
Tak, jedź tym, znajdę na mapie jakiś adres i ci napiszę SMS-em, tylko szybko, proszę.
Jedziemy teraz pozbyć się tego auta. W każdym razie... Siema, siema. W każdym razie, jeżeli <laughs> pozbędziemy się tego auta, to i tak je potem wezmę. No nie ma opcji, że nie wezmę tego auta, bo szkoda auta. Jak poznacie matkę Marka, to zobaczycie, że to jest chora, chora osoba i zobaczycie, że ja nie kłamię. Ona jest jeszcze gorsza niż Marek. 10 razy gorsza niż Marek. Jak ostatnio miałem z nią do czynienia, to mi groziła. To takie rzeczy mówiła o mnie, że szkoda to po prostu komentować. Także przekonacie się, o czym mówię. Tragedia. Zresztą widzicie, jak Marek nawet reaguje, chce się auta pozbyć, <laughs> bo stwierdził, że jego matka go wydziedziczy czy coś w tym stylu. Masakra. Marek, jesteś pewny, że chcesz porzucać auto w takim miejscu?
Wiesz co, ja muszę mu po prostu porobić zdjęcia i wyjmij kluczyk. Czy z kluczykiem zostawiamy to?
Nie no, ja to auto potem wezmę, Marek, no przecież bez jaj.
Nie, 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 nie. To musi ubezpieczyciel wziąć, bo ja zrobię mu zdjęcia za chwilę, wyślę mojej mamie i ona będzie musiała to do ubezpieczalni zgłosić, tak?
Że co?
Albo ja będę musiała zgłosić i żeby go zabrali lawetą, z autokasko.
Jak z autokasko? Przecież to ty, ja sam to wrzuciłem tutaj w to.
No dobra, tylko nie mów nikomu, że to ty wrzuciłeś. Niech to będzie, nie wiem, że kradzież, coś się wkręci. Weź szofer, jakbyś mógł, to weź zerwij trochę roślin i powrzucaj na ten samochód. Wrzucaj, wrzucaj na samochód, pozrywaj trochę tego. Wiesz, o tak, że niby wypadek był.
I coś zdjęcia chcesz porobić?
Ta, jeszcze fajnie byłoby go ziemią obrzucić czy coś. Nie, że ktoś ukradł i próbował ukryć.
Masakra.
Nie, nie wiem.
Próbował ukryć w taki sposób?
Nie wiem, no kurde.
Wy jesteście powaleni, przecież to i tak to auto widać. Co wy zrobiliście?
Tak jak już mówiłem, powiem,
No przecież widać to auto, człowieku!
że ktoś ukradł, tylko musisz wziąć kluczyki. Muszę zrobić mu zdjęcie jeszcze. Czekaj. Ze wszystkich stron czy tylko z jednej?
I co, i że ktoś ukradł? I skąd masz zdjęcie, jak ktoś ukradł?
Że jakiś widz mi wysłał. I powiem, że to był jakiś typ z Ukrainy, bo miał ukraińskie nazwisko. Dobra, nieważne, no weź mi tylko kluczyk. Albo z kluczykiem zostaw, żeby i tak ktoś ukradł.
Jesteście nienormalni.
Dobra, nie ma czasu, dawaj, dawaj, zostaw ten kluczyk.
No.
Lecimy.
I tak zaraz zgaśnie, nie?
No zaraz się paliwo skończy, nie?
No dobra, lecimy. Trzeba kupić jej kwiaty. Kwiaty.
Kwiaty?
No przecież, co każda mama lubi? Kwiaty. Tylko nie mogą być to jakieś obskurne kwiaty, które ty byś kupił swojej mamie. Tylko to muszą być wypasione kwiaty.
Dobra, daj spokój, to tylko kwiaty.
Bukiet musi być piękny.
Jezu Chryste.
Jeszcze samochód. Damy radę samochód kupić dzisiaj? Zobaczymy.
Co?
Ty jesteś nienormalny.
Słuchaj, wiesz jaka jest moja mama? Ja będę miał przerąbane, jak ona mnie nie polubi. Chodź.
Pierdziele, debil. No i co? Idziemy?
No musisz teraz wytłumaczyć się z tego, dlaczego chcesz iść.
No muszę pomóc służącemu, no bez jaj.
Bo to jest służący.
No i co z tego, że jest służący?
To jest tylko służący.
Człowieku... A ty jak mnie traktowałeś? Tak samo jak teraz jego.
Bo byłeś tylko kamerzystą.
No dlatego idę właśnie mu pomóc. Trzymaj kamerę.
Aha, no to teraz będą raperzy pomagać jakimś służącym? Do czego ten świat zmierza? Ty szofer i widzowie w sumie, zobaczcie kto dzwoni.
To. To.
Mama.
O kurde, dawaj odbieraj, bo...
Odebrać?
No lepiej tak.
Nie sądzisz, że to ryzykowne?
Nie wiem, myślę, że lepiej, żeby odebrać, bo się wkurzy.
No dobra, dobra, odbiorę. Ale pierwszy raz do mnie zadzwoniła dwa razy w ciągu dnia. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry, synu.
Tak.
Udało mi się przyspieszyć mój przyjazd. Będę dzisiaj o godzinie 20.
Dzisiaj o godzinie 20? Dlaczego? Ale dlaczego?
Nie przeszkadzaj mi.
Nie miałaś być jutro?
Nie przeszkadzaj mi.
Ale to nie miałaś być jutro? O co chodzi? No, przepraszam.
Zorganizuj mi transport na 20:30 szofera.
Ale nie miałaś być jutro?
Miałam.
No to o co chodzi? Czemu nie możesz tam zostać? Weź sobie ten normalny lot, a nie.
Chciałabym, żeby na miejscu był również kamerzysta, bo mam z nim do pogadania. A resztę wyjaśnię sobie na miejscu.
Ale to bądź jutro, nie wpuszczę cię do domu dzisiaj.
Słucham?
Dobra, przepraszam, prosiłbym, abyś wysłała SMS-em dokładny adres, pod którym mamy się zjawić. Obawiam się, że kamerzysta może mieć inne plany, ale postaram się zrobić wszystko.
20. Nie interesuje mnie to.
Dobrze, postaram się zrobić wszystko to w mojej mocy.
Ja widziałam film ostatni.
Dobrze, będzie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ty po co jej kamerzysta?
No to mamy przesrane.
Mamy... Ciekawe, czy nie zdążymy posprzątać nawet.
No nie zdążymy posprzątać, a co dopiero kwiaty, a co dopiero samochód. No dobra, to jak ja samochód kupię teraz na szybko? Dobra, dawaj po te kwiaty.
Nie no, coś ogarniemy, coś... No dobra, jadę, jadę. Coś ogarniemy, samochód zaraz się ogarnie jak coś.
Jedź szybciej, jedź szybciej. Jesteśmy w sklepie, tak?
No.
Jesteś pewny, że tutaj jest kwieciarnia?
Tak, tak.
Ale to będzie przesrane. Ale nie będę miał życia, jak ona zobaczy ten cały syf w chacie, zobaczy źle wyglądającego ochroniarza, zobaczy kamerzystę, który nie chce się przebrać, no to nie wiem, czy ja po prostu jutro nagram film, także jeżeli widzicie ten film, to rozważcie też to, że jutro może tego filmu nie być na przykład. Dobra, lecimy po te kwiaty. To jest kwiaciarnia. Na całe szczęście. Okej, także kupiłem kwiaty. Szofer, ty masz wstążkę?
Tak. Czerwone.
Mam nadzieję, że uda mi się kupić samochód, chociaż już się ściemnia. Ale teraz muszę jechać do komisu i nawet używany samochód bym kupił. To jest Jaguar, tak? No ale chyba kwiatki spoko. Chociaż no troszeczkę małe, ale większych nie mieli. To była mała kwiaciarnia dosyć. Bierz kamerę, bo mi się nie chce trzymać. Wiesz, gdzie jest jakiś komis? No gościu, wiesz, gdzie jest jakiś komis?
No wiem.
Wiesz?
No.
No to na co czekasz?
No to dawaj, wsiadamy.
Jedź, jedź, jedź!
No to chodź ze mną.
Co?
Ja chciałem ci jeszcze dzisiaj zwolnić.
Czemu?
No bo garnituru nie zakładałeś, a teraz jeszcze nie wiesz, gdzie jest komis. Wiesz, czy gdzie jest...
Wiem, gdzie jest komis.
No to jedź.
To jadę.
Człowieku.
To się tak spinasz.
Ty też byś się tak stresował, jak ja, gdyby twoja matka nagle przyjechała.
No dobra, ale czemu na mnie się wyżywasz?
Po 3 latach, ona 3 lata była w Norwegii.
Czemu na mnie się wyżywasz?
A na kim mam się wyżywać, jak nikogo nie ma? Wszyscy mnie zostawili.
No to zadzwoń sobie do służącego.
Oni są zawsze, jak czegoś potrzebują, a kiedy ja czegoś potrzebuję, to ich nie ma.
To ja jestem, widzisz? Dlatego powinieneś mnie szanować.
Bo to jest twój obowiązek i nie muszę cię szanować. Słuchaj, też byś był zestresowany na moim miejscu. Moja matka przyjeżdża, wiesz jaka ona jest? Nie wiesz. Przekonasz się dopiero i módl się, żebyś pracy nie stracił. Bo jak ona powie, że nie ma być szofera, to szofera nie będzie, także bądź lepiej dla niej miły.
Jedź.
Dobra, no na co czekasz?
No dobra.
Jedź, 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 jedź!
No, czekam, aż skończysz gadać.
Jedź, no skończyłem gadać.
Jadę. Masz kamerę.
Masakra z nimi, masakra z tymi ludźmi. No więc z takimi jak on nie można współpracować. Kim on jest?
Ale ja nic nie zrobiłem.
Tak samo ten służący.
Ja nic nie zrobiłem.
Jak to nic nie zrobiłeś?
No nic, pomagam ci.
Nic nie robią. Nic, absolutnie nic.
Pomagasz, pomagam ci, podziękuj mi.
To ja wszystko... Dobra, cicho bądź. Oni absolutnie nic nie robią. Kamerzysta nic nie robi, służący nic nie robi, szofer nic nie robi. Zawsze tylko ja.
Zapnij pas chociaż.
Tylko na siebie mogę polegać. Sławomir, słuchamy cię nawet w samochodzie. Miłość w Zakopanem. Zajebista piosenka. Szofer, pozdrawia Sławomira.
Pozdrawiam Sławomira!
Ja też pozdrawiam Sławomira, ale szkoda, że uczyłeś mnie śpiewać tylko przez 2 minuty, ale mimo tego, że mnie w taki sposób poplułeś trochę, nie jestem zły i nadal jestem wielkim fanem i dalej słucham twoich piosenek. Dawaj do tego komisu.
No jadę, korki, jest czerwone jest.
A już się skończyła, trzeba od nowa puścić.
No.
Szofer, masz tutaj komis. To jest komis.
Widzę, widzę. Właśnie do niego jedziemy.
No to jedź. Służący do mnie dzwoni. Służący, co jest?
No za ile to twoja mama będzie?
No właśnie za niedługo, także ogarniajcie tam chatę szybko. My samochód kupujemy, nie mogę gadać teraz. Siema.
No.
Cześć.
Dobra, jesteś.
A powiedziałem, za ile będzie?
Nie.
Dobra, a myślisz, że on zdąży posprzątać?
No musi, no, nie ma innej opcji, nie?
No ale w sumie jak kupimy jej zajebisty samochód jakiś... O. Widzisz tam?
Co?
Ten czarny.
Czarny?
BMW.
No, widzę. Myślisz, że taki?
Może spodoba jej się. To jest taki damski samochód. Dobra. To my lecimy do komisu rozejrzeć się za czymś ciekawym i będziemy musieli kupić. Można kartą płacić czy gotówka tylko? Chyba przyjmą kartę albo przelew.
Przyjmę kartę normalnie.
To przelewem najwyżej. Dobra, mamy mało czasu. Jakoś 1,5 godziny.
Dobra, Marek wraca już. No, jak tam?
Dobra, udało mi się znaleźć. Jest identyczna jak ta, którą tutaj widzisz, ale taki inny tył ma.
Inny tył?
No BMW, czarne. W środku ładnie wygląda, ma ekran.
Aha.
No nie wiem, no mniej więcej coś takiego jak Jaguar. Zresztą to chyba zobaczymy na miejscu.
No dobra.
Kwestia tego, kto mi ją zawiezie. No chyba ja pojadę, tak?
Ty?
No pojechać tą BMW?
No dobra, no to pojedź.
Pojedziesz Jaguarem?
No.
Tylko szybko.
Dobra.
Ja też postaram się szybko. Dobra.
Okej, to widzimy się w domu, nie?
Na miejscu. Jak będzie szybciej, to pomóż im poogarniać, bo ja jeszcze muszę umowę podpisać.
No dobra.
Polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, ja
I co, posprzątałeś?
No posprzątałem, będzie zadowolony.
A po co my tu w ogóle czekamy? Na co?
No na Marka aż przyjedzie nowym samochodem.
A jaki samochód to jest?
A nie mogę ci powiedzieć.
A gdzie kupuję ten samochód?
W komisie.
W komisie?
Tak, tak.
Matce? No to chyba coś, jakaś pomyłka.
A fajny, fajny wybraliśmy, fajny.
Fajny?
No, czarny.
Czarny?
No.
A dlaczego czarny?
No bo tak Marek wybrał taki, no to co ja ci mam powiedzieć, no. Ale zaraz powinien być, nie?
No dobra, no ja nie wątpię, że zaraz będzie, tylko...
Ty, to nie on jedzie?
Zobaczysz.
Mówili, że czarny.
Jak to, no nie, to nie on.
Mówili, że czarny jest.
On?
To nie jest on.
Ej, ale miał BM.
Co to? Jakaś to nowa fura jakaś jest.
No ale... Co ty zrobiłeś?
Co to jest za auto?
Volkswagen Touareg.
A jednak nie BMK?
Słuchaj, idę do komisu obok, w zasadzie to salonu bardziej.
No.
Piękny Touareg, w leasing wzięty, spokojnie.
Ile za to dałeś? Ale ile?
3,5 tysiąca miesięcznie, wpłaty własnej 60 tysięcy.
Przecież to pół miliona kosztuje to auto.
Nie no, nie pół miliona, nie pamiętam ile była cena katalogowa, ale dobra, spinamy dupy, tak?
No pół miliona katalogowa cena.
Bo moja mama zaraz będzie. Dzwoniła do mnie, że o 20 mamy po nią być. Już wiecie? To teraz się dowiadujecie. Szofer, kokarda, kokarda.
Kokarda, dobra.
Szybko, szybko. Bo miałem pierwotnie kupować starą BMW, ale idę obok, patrzę, Touareg do kupienia. To mi się spodobał. Myślisz, że będzie zadowolona? Ona zawsze lubiła duże samochody, bo ona miała kiedyś Porsche Cayenne, czyli takie duże Porsche. Jakby ktoś nie wiedział.
Kwiatki od razu wziąłem, żeby już były.
Nie, kwiaty zostaw, to kwiaty później.
Zostawić?
I tak po nią Jaguarem jedziemy, i tak muszę jej dać te kwiaty.
No dobra. A, dobra, dobra.
Obwiązujesz? Słuchaj, dół, z boku i kokarda ma być, tak?
Jaką kokardę ci z tego zrobi?
Nie wiem, no niech to ładnie wygląda jak prezent. Pod kołami, idioto, co ty robisz? Ty też mądry, pod kołami, czego wy nie rozumiecie? Co za idioci? Weź im coś powiedz.
No jak pod kołami mają to zrobić?
No a jak oni chcą to zawiązać?
No dał mi to trzym...
Normalnie jesteś pod kołami. Kurde. Z takim kimś. No daj tą końcówkę. No człowieku, bo nie zdążymy. Dobra, zresztą obwiązuj jak chcesz. No obwiązuj teraz, jak już zacząłeś, no. No na co czekasz?
Do góry.
Marek, ona chyba nie chce czekać, co?
Czekaj, dobra, jest ta końcówka. Zwiewa wszystko, idioci. Dobra, daj to, daj to, daj to, daj to. Gdzie tą kokardę robisz? Tutaj?
To dawaj, rób.
Tu umiesz kokardę w ogóle zrobić?
Rozwiniemy po prostu. Nie, nie, kokarda już nie jest ważna, niech po prostu będzie obwinięta.
Dobra, Marek, musimy jechać po nią.
Dobra, chatę mogę zobaczyć jeszcze, czy nie ma czasu?
No nie ma czasu.
Posprzątane jest?
Jest posprzątane w miarę.
Dobra, ty jedziesz? Nie, ty zostajesz. Chodźcie. Dawaj, dawaj, szybko.
Stój, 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 stój. Ona już tam czeka. Widzisz ją? Marek, i co teraz?
Jesteście pewni?
Czego?
No nie wiem, może ją zostawić, olać?
No to ty, ja bym ją olał, nie?
Ale ona i tak chyba wie, gdzie mieszkasz. Prędzej czy później tam się zjawi.
Nie wiem, ja się boję, weźcie mi coś, powiedzcie chociaż jakieś ciepłe słowo, no.
Ty jak coś, to nie mów, że ja jestem kamerzysta, nie?
No nie będę mówił, przecież umawialiśmy się. Ale no kurde, jesteście kolegami, no to weźcie coś zaradźcie, co mam mówić jej?
No.
No co mam jej powiedzieć, ja nie wiem.
Może nie odzywajmy się w ogóle.
Nie, no to tak nie można.
Dobra, jadę, bo ktoś za nami jest.
Jedziesz?
To co, jechać?
Ona tam stoi, nie?
Dobra, jedź, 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 jedź.
Dobra, jadę do niej.
Ale weź...
Tylko tutaj musimy film skończyć, bo ja nie wiem, czy mogę ją pokazać na filmie. Nie nagrywaj, nie nagrywaj, nie nagrywaj, nie, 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 weź, weź, weź.
Nie nagrywać?
Nie pokażemy w tym filmie, dopiero muszę jej się spytać. Nowy film w sumie, w razie czego zaczynamy.
Ona już czeka, nie?
Dobra, do zobaczenia widzowie w następnym filmie, jeżeli się zgodzi, to zobaczycie moją mamę. Do zobaczenia.